Wszystkich. Tutaj jest z tej strony Mary. Kolejny odcinek pogaduszek, tym razem muzyką w tle, to przepraszam was bardzo za tą muzykę. E, jeszcze w tle rodzinka i w ogóle. E, znowu zły obraz, bo nie ma światła w ogóle dziennego, bo zwykle nagrywam w pomieszczeniu takim bardziej światła, teraz nagrywam pod lampą taką. Więc no, nie jest to najlepszy pomysł, ale no po prostu tak chciałam. Jestem w bardzo smacznej restauracji i w ogóle. Okej. Teraz jest okej. I chciałam wyjść na dwór, ale na dworze lało. Więc zaraz będzie nasz obiad i po prostu chciałam sobie... Jezu, jaka ta muzyka jest denerwująca. Więc pierwszy mój taki mały limicik to będzie po prostu nagrywam, nagrywam te wszystkie rzeczy i no będę musiała bardzo dużo domontować do tego filmiku, ale no. A tak ogólnie to jest taki specjalny z okazji wyświetleń na filmikach na YouTube, na naszym kanale. Mhm. Ale tak do rzeczy to po prostu tak mi się zachciało nagrać teraz tutaj i wzięłam po prostu pet shopa do takiej, no, do nagrania wzięłam tego pet shopa, żeby potem jeszcze raz przepraszam za muzykę. No, do restauracji wzięłam po prostu pet shopa i teraz mnie tak operuję, manewruję i w ogóle. Na pewno wrzucę ten filmik. Jest to stadnina. Yy, tak, jest to stadnina. Yy. Potem jeszcze przejdę się z wami po stadninie i ogólnie będzie fajnie i ciekawie. Mhm, dobrze. Ale yy, tak, tak to wygląda. Mhm. Zacznę od tamtego nagrania. I kolejni ludzie przyszli w ogóle, tak właśnie. Muzyka, ludzie, Jezu, mówiłam, przepraszam, taki fail. Też, no.
Ludzie, muzyczka i w ogóle, ale nie, jednak nie pokażę wam stadniny, bo się rozpadało. Ale za to e, pokażę wam drugą stronę i chociaż pojedziemy jeszcze do takiej restauracji, być może pojedziemy na Hel i na, na Hel, może nie na Hel, ale gdzie indziej. I wtedy po prostu zrobimy sobie jeszcze tam filmik. No i dołączymy do tego wszystkiego. Nie będzie to proste, no, no. Pojedziemy sobie, prawda? Okej. To do zobaczenia później. Mm. Jesteśmy już później, równo pięć minut minęło od tamtego czasu, ale po prostu jeszcze ciekawe, co nie wiem. Przepraszam, no, jestem. Ja w ogóle taka najedzona i w ogóle, o tak się, okej. Ja w ogóle taka najedzona i dobre jedzenie po prostu było. No, naprawdę będzie mi ciężko nagrać jeszcze kilka filmików, ale się nagra. No, coś jeszcze. Na początku miałam problem jeszcze z grywaniem na komputer w ogóle tych filmików i w ogóle, no ale potem już było łatwiej i dołączę, bo tak to bym mogła wrzucić od razu, ale no jeszcze intro, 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 intro. Muszę dołączyć, a to mogłabym na YouTubie w sumie, ale mi się nie chce. Ale ja dużo gadam. No i mieliśmy się przed chwilą piękny widok na doniczkę z kwiatuszkami. A tu świeczka kamerową. To się fajnie odbija od kamery, widzicie? Tak jak światełko. Za oknami są jeszcze rabatki z kwiatkami, ale to już za oknami i tam jest w ogóle cała, cała stadnina, także jeszcze tam coś jest, ale tak jesteśmy w Otominie jej. Przepraszam, wziąłem potrzopa. Ech, jesteśmy w Otominie, w ogóle jest pięknie i... i okej, dobra, położę tutaj. No i w ogóle nie jest tak ślicznie. No przepraszam was za to odgłosy, ale naprawdę nagrywam w restauracji i y, nagrywać w restauracji to jest naprawdę trudno. No. Dla znowu zmieniłem scenerię. Dobra, no i w końcu jesteśmy na moim stole. E, bo mi patrzył się tak ładnie odbija w tym tutaj e, świetle. Bo jest, to po prostu tak się fajnie odbija. E, tak, jak widzicie, to jest moje. E, nie ma lokowania produktu. Nie ma. Jest soczek. Sam się.
Yy, w ogóle. Mm. Już ostatnio mówiłam, że nie ma lokowania produktów w moich filmach i nie będzie. I proszę nie mówić, żebym lokowała produkt. Przepraszam za takie brzydkie, no naprawdę zła grafika teraz. No bo straszny jest deszcz i po prostu wszystko pociemniało. I jest jak w nocy i grafika no jest i tak lepsza niż była w nocy, więc no raczej się powinniście cieszyć. Tak. Dobra. No to niedługo znowu zmieniamy scenarię, tym razem widzimy się już, no może trochę później. Yy, droga do samochodu. Idziemy. Nie pokazujemy twarzy. To jest właśnie piękne. Proszę. Możemy jeszcze pójść do koni. Już.
Nie.
Mm.
Tu siedziałyśmy chyba, nie? Tyle kwiatów.
Tak dużo tego. A! Wody. To są koniki. Tutaj macie koniki. Nie? Czy robię troszeczkę? Ja się schowam pod. Więc no. Ech, dobra. O, o tak. O tak. No, więc to tyle. O, cześć. Chcesz być na nagraniu, ko konik? Chodź, nagram cię, konik. <laughs> Tak, to jest właśnie ten konik. Ty mały. Ej, on... Ej, patrz, on się próbuje uwolnić. A ja, ja go nagrywam na YouTube'a. Mm. Chodź, go nagrywam. Hej. No. No to jest konik właśnie. No. Dobrze, to, yy, to tyle. No, nie w tym filmie. Jeszcze będzie tylko kolejna rzecz. Że to na razie yy, cięcie. Znowu widzimy się w nowej lokacji, chociaż... Tak. Znaczy, będziemy szli do samochodu. Nie, znaczy po prostu widzimy się w nowej lokacji. Hej, hej. Mm, kolejny filmik. Znowu. To po prostu tak mi się podoba robić te filmiki. Poza tym to jest jeden y, znowu filmik. Kolejna lokacja tak naprawdę, bo no tak. Specjal, o Jezu, ale specjal będzie fajny. Z okazji tylu wyświetleń na kanale i w ogóle na filmikach, to jest bardzo fajne. Mm, tu już nie pada, więc spokojnie mogę nagrywać. A, że bez strachu, że mi się telefon pomoczy. Yy, no. Muszę Jeszcze te, te, akurat tutaj chyba będzie przyspieszenie, może nie, bo jeśli to będzie więcej niż piętnaście minut, to mi się to nie wrzuci na tego YouTube'a i właśnie tak boję się. Może być, no, że to potem się zobaczymy w kolejnej lokacji i być może już ostatniej skończymy, czy może jeszcze dotrzemy do domu, że to yy, widzimy się przy następnej lokacji. Przez szopa tu są łabędki, tak, to jest morze w ogóle piękne. A tu łabędki, jest molo. Tutaj jest molo, jesteśmy na molo. No. Mm. Widzimy się w kolejnej lokacji. To nie było ostatnia, tak musiałam nagrać, to łabędzie. Dobrze, no widzimy się w następnej lokacji. E, witam, tu jest e, z tej strony Mary. E, znaczy, to jest kolejna lokalizacja. Boję się, że może być to już jedna z ostatnich, bo naprawdę już raczej nie mam miejsca gdzieś iść. Ostatnio jeszcze widzieliście łabędzie i w ogóle, ale no boję się, że jednak nie wyjdzie piętnastominutowy film, tylko więcej razem z intrem. Ale ja naprawdę mam dużo roboty z tym, żeby to wszystko ponagrywać. E, przepraszam za rodzinkę w tle znowu, tak. E, nie wiem, czy chce być pokazywane, ale tutaj jest kawałek, no najważniejsze. E, I właśnie może się przybliżę, żeby rodzinek nie było widać. O, teraz. No i właśnie, no teraz jest dobry, dobry ekran, w ogóle miałam, ale nieważne, to już taka historia moja. I jeszcze zaraz muszę zobaczyć, ile to wszystko trwa, żeby to skleić w jedno i w ogóle, żeby pousuwać na przykład, nie wiem, czy zobaczycie te łabędzie, bo one trochę zajmiejały, a w ogóle. Dobrze, już minęła minuta, to jest troszeczkę dużo, chociaż nie, raczej zdążę. Raczej następna lokalizacja będzie to już dom, chociaż nie wiem. O Jezu. Może następna lokalizacja, myślałam, że będzie ta ostatnia, ale nie. Więc no w takim razie do następnej lokalizacji. To jest kolejna lokacja, tu na kamyczkach. Tam jest morze. A my jesteśmy tutaj. Jest już siedemnasta trzydzieści, więc no niestety no, ostatnia lokacja będzie już mój dom. Będzie to ostatnia lokacja. Mm, więc no, żegnam się z wami i widzimy się w moim domu. E, na ostatniej już lokacji.
No.
Dobawiona, dobawiona. Wróciłam do domu. No, można by powiedzieć, że tak naprawdę już się z wami pożegnam, więc no, powiedzmy po prostu pa pa i do zobaczenia w następnym filmiku. Ten filmik będzie już mniej zmontowany, być może będzie to już vlog i też dużo, ale po prostu tak myślałyśmy, że tak fajnie. Na razie, pa pa! Pa!